Towarzysz Schetyna potrzebuje miliona manifestantów. Taka informacja obiegła cały postępowy świat. Pierwszy odzew już jest. Wielki przyjaciel demokracji ludowej, towarzysz Kim Dzong Un, już zapowiedział pomoc i gotowość wysłania do Polski miliona szczerych demokratów.
세계적으로 선연근위대와 선연빨치산은 우리나라에서 처음 나왔으며 자기 수령의 초상화를 목숨 바쳐 지키고 불붙는 살림을 구원한 영웅적 소행들도 우리 선연단원들 속에서 처음으로 발휘되었습니다.
Demokraci muszą się wspierać. Towarzysz Schetyna to prawdziwy demokrata, o czym świadczy jego ogromne zaangażowanie w walkę z kaczyzmem i fakt, że jest jedynym kandydatem na przewodniczącego partii, której hasło jest takie samo jak nasze.
우리 선연단원들은 선연어 땅크와 선연어 비행기, 선연어 함선들을 인민군대에 보내주고 사회주의 건설과 나라 살림살이에도 보탬을 준 나어린 애국자들이며.
By żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim. W tych szczerych, prostych słowach towarzysz Kim Dzong Un zapewnił uchodźców z Platformy o swojej przyjaźni i wsparciu. A zatem można spać spokojnie. Milion manifestantów pozwoli pokazać olbrzymie społeczne niezadowolenie całego kraju, który w napięciu oczekuje na nadejście odsieczy unijnych komisarzy. Masowy protest pozwoli przyspieszyć interwencję Europy. Towarzysz komisarz Guenther Oettinger już zapowiedział, że zaproponuje, aby objąć Polskę nadzorem Brukseli, bo jak mówi przysłowie, prawdziwych przyjaciół poznaje się w biedzie, a bieda jest wielka, bo jak powiedziała towarzyszka Bieńkowska, za sześć tysięcy to pracuje tylko złodziej albo idiota. A zatem demokracja musi pokonać kaczystowską biedę, by żyło się lepiej. By żyło się lepiej wszystkim.